Siemano, siemano i z tej strony Niedzielne Mexicano. Z takiej pozycji to chyba was jeszcze nie nagrywałem. Bez karteczki dzisiaj, bo e, temacik karteczki raczej nie wymaga. Ale skoro zdejmuję okulary, to znaczy tylko jedno, że było kolejne wsparcie. Słuchajcie, jesteśmy coraz bliżej. <laughs> Jesteśmy w połowie do celu do kupna cewki niemoczowej. Mm, przypominam, kurna, czy dobrze to stoi? Chyba tak to lepiej będzie. Nie moczowej, tylko cewki do, do <clears throat> detektora i może to właśnie taki prezent sobie sprezentuję, ale to będzie dopiero pewnie po pierwszym, no, <clears throat> list, li, stycznia. No ale dobrze, dobrze, przejdźmy do, yy, przejdźmy do, yy, do małych prezencików, bądź tych dużych prezentów od was w postaci w postaci donejcików. Naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Pierwszy, który zobaczyłem, to jest Radek King. Radek King, dziesięć funtów. Radek King, bardzo, bardzo dziękuję za ten prezent świąteczny z podpiską choinkowe. No i będzie coś choinkowe. No mówię, kurczę, szkoda mi, powiem wam, szkoda mi wydawać e, kasiory na jakąś głupotę mm, i wolałbym te choinkowe dołożyć e, do tych, e, do tych pieniążków z Tipply i właśnie pod choinkę kupić po prostu e, cewkę do detektora, no, która tam kosztuje około tam chyba sześćset z kawałkiem, patrzyłem na Odyńcach e, i to jest taka najmniejsza cewka, niż kupić sobie, wiecie, jakąś głupotę, kurczę, jakiś tam, nie wiem, zestaw perfumy czy tam czegoś, nie? No bo, no bo myślę, że <clears throat> jeżeli, e, jeżeli wspieracie kanał, no to fajnie by było, żebym kupował rzeczy, które potem na kanale będę mógł wykorzystywać. Czyż nie? No perfumować się nie będę, ponieważ <laughs> najzwyczajniej w świecie i tak tego nie poczujecie. Natomiast jeżeli kupię cewkę, to wiem, że w przyszłym roku, kiedy będą poszukiwania wodne, no to ta cewka zdecydowanie bardziej mi się przyda, o wiele e, skrupulatniej będę mógł e, przeszukiwać miejsca wodne mocno zaśmiecone, z czego powstaną filmy, dzięki czemu będziecie mogli coś tam pooglądać. Takie jest moje rozkminianie i, i mam nadzieję, że jest to dobre rozkminianie, także Radek King bardzo, bardzo dziękuję e, za taki prezencik choinkowy. No chyba że wolicie, że kurczę kupię jakąś, jakąś popierdółkę za, za dwieście złotych i, i wiecie, no odłożył to na bok i, i pocieszył się przez tydzień. Pokazał wam po prostu na dowód tego, że kupiłem jednak prezent e, przed dwudziestym czwartym grudnia, no bo jeżeli ten prezent kupię po pierwszym stycznia, no to nie zmienia to żadnej różnicy, to i tak będzie prezent od was. E, I kolejne jeszcze tutaj mamy e, dwa, co też mnie zaskoczyło e, na Tipply. Pierwszy to jest Klaudiusz z pięćdziesięcioma złotami.
Bardzo dziękuję, Klaudiusz. Z dopiską byłeś najlepszym redaktorem, no niekoniecznie, no słuchajcie, każdy ma swoją opinię, był Fiodor, był niemiecki, byłem ja, no i zawsze między tą trójką się rozgrywa ta cała, ta cała, te całe zawody, kto był lepszy. No ja tam uważam, że nie byłem najgorszy, a może i nie byłem najlepszy. <clears throat> Byłeś najlepszym redaktorem, wtedy nie było patologii. Było trochę patologii, sam tworzyłem patologię, no przepraszam bardzo, no do momentu, kiedy tam skończyło się, skończyła się przygoda z alkoholem. Degustacja i porównywanie jedzenia była najlepsze. Też to nie tylko był mój pomysł, na innych kanałach też były degustacje i, po, i, i jedzenie i tak dalej. E, brakuje nam majora, szkoda chłopa. I teraz jest kreska, pierwsze miłe wspomnienie dasz? I tego nie mogę zrozumieć. Jak mam pierwsze miłe wspomnienie dać? O szkolnej? Pierwsze, które mi wspomnienie zawsze się narzuca i chyba narzucać się będzie najczęściej, to jest kiedy Konon zapalił papierosa odwrotnie, czyli filtrem na zewnątrz. I kurde, w tej niewiedzy trzymał tego papierosa z podpalonym filtrem i jeszcze próbował go palić dalej, a major z tego brechtał. To było... To jest jedyne wspomnienie, które mi najczęściej rzuca się e, na moją pamięć, kiedy coś wspominam miłego szkolnej. Ja przysięgam, wtedy jeden z niewielu razy śmiałem się do rozpuchu. Do rozpuchu. Tak jest, bo wiadomo o co chodzi. Śmiałem się do rozpuchu. E, to jest, jeżeli to o to chodzi. Dobrze, że się odciąłeś i masz swoje nowe życie szczęścia. Bardzo ci dziękuję jeszcze raz, Klaudiuszu. I jeszcze druga osoba, Piotr trzy, piątaczek. Dziękuję ci, Piotrze, trzy, ślicznie. Z dopiską na lepsze życie. No, oby było lepsze, oby nie było gorsze, jak to się mówi. Bo póki jest zdrowie, a o tym będziemy dzisiaj gadać na filmie, to to życie jest dobre. Natomiast kiedy tego zdrowia zaczyna brakować i się nie wie, co z tym zrobić, no to zaczynają się kłopoty. I o tym będziemy dzisiaj rozmawiać na temat szkolny. Zapraszam. No to słuchajcie, zaczynamy. Idziemy w ten e, poranny, niedzielny spacerek ponagrywać wam <clears throat> przy lesie, tym razem nie przy jeziorach. Ktoś tam wspomniał, że mi jakieś wilki zjedzą. Wilki nie atakują ludzi, wilki raczej unikają e, kontaktu z ludźmi. No chyba że są wściekłe, ale równie dobrze wściekły mógłby być tutaj na przykład pies, który też by mógł mnie dotkliwie pogryźć bądź też zagryźć. Także, także sorry. A dzisiaj skupimy się na zdrowiu i, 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 i na podejściu Konona, także skupimy się na tym, e, Jak ja bym to zorganizował, bądź też wrócimy i cofniemy się w czasie, jak ja to organizowałem, e, kiedy już wiadomo było, że Konon, e, że Konon e, ma tą cukrzycę, kiedy to było stwierdzone, kiedy to już mm, e, trzeba było trzymać rękę na pulsie i tak dalej. No przede wszystkim cukier, cukier, cukier ponad wszystko, Konon. Ktoś tam pisał, że Konon dostał furii. A, to był nawet e, tytuł, e, tytuł filmu, że Konon dostał furii cukrowej. E, trochę popatrzyłem w internecie, czy takie coś w ogóle istnieje. No, może być człowiek poddenerwowany. No, w przypadku Konona poddenerwowanie z braku cukru, e, e, no to może się <laughs> wiązać z furią, ale <clears throat> mi się przede wszystkim wydaje, że cała ta furia Kononowa nie jest tyle, o tyle spowodowana brakiem cukru, e, o ile bardziej ta furia spowodowana jest tym, że ktoś jego nie słucha, czyli nie podlega je, jego zdaniu, ichnego, jak to wy mówicie, jak to też czasami ja postaram się mówić. E, ponieważ, e, ponieważ najzwyczajniej w świecie, moim prywatnym zdaniem, <clears throat> dlaczego takie sytuacje wychodzą? No bo tak jak mówiłem wam wielokrotnie i często, prowadzenie szkolnej nie jest proste, tak bym powiedział. Muszę teraz naprawdę się skupić nad tym, co mówię, żeby nie palnąć jakieś głupoty, bo ja nie chcę mi się wycinać tego, tych swoich rozkminek. Prowadzenie szkolnej nie jest takie proste, a szczególnie kiedy ma się do czynienia z taką osobą jak Konon, który wiadomo jaki jest, już nie będę tu wymieniał jego tych wspaniałych, w nawiasie mówiąc, cech charakteru, które on posiada, z którymi go, jego utożsamiamy. I przede wszystkim, tak jak zawsze mówiłem, przyzwyczajenie Konona do tego, że ma to, co chce. Konon został przyzwyczajony przez, przez dobra, już nie opiekunów, bo tam Jacek od psa Arona się wycofał. Przyzwyczajony został do tego, od samego początku został przyzwyczajany do tego, że na wszystko, co mu się zamani i zamarzy, dostawał przyzwolenie i na wszystko, co mu się zamani i zamarzy, e, powiedzmy w nawiasie, słudzy biegli i mu to, jak to się mówi, dawali. I to był ogromny błąd, bo Konon tak przyzwyczajony, e, a on akurat takie rzeczy bardzo łatwo do siebie przyswaja, kiedy ktoś mu służy.
No Konon to wykorzystuje. I tak jak wam mówiłem na samym początku filmu, ta afera z tym sokiem i z tym wszystkim, to po pierwsze, kto przynosi do Konona dwie zgrzewy soku? To od tego zacznijmy, wiedząc, że Konon, mm, że Konon ma cukrzycę, no i że wiadomo, że w soku muszą być jakieś cukry, bo przecież ta słodycz skądś wynika. I przecież można przynieść butelkę, dwie, ale się przynosi dwie zgrzewki. No trochę przesada, moim zdaniem. To pierwszy błąd, no. Oczywiście pewnie to było pod prikazem Konona, no bo Konon tak sobie zażyczył, bo tak się wszyscy przyzwyczaili. I to był ogromny, jeszcze raz powtarzam, ogromny błąd, przyzwyczajanie Konona do tego, że kiedy kiwnie palcem, to, to dostaje. A dlaczego tak było? No bo najzwyczajniej w świecie Konona traktowano. Na samym początku prawdopodobnie jak się, jak się mm, schedę po Meksyku przejęło, traktowało się jako e, po pierwsze myślę, że maszynkę do robienia pieniędzy, a po drugie też e, maskotkę i pupila. Pupil musi mieć wszystko, maskotka musi mieć wszystko, żeby to wszystko funkcjonowało. Okazało się, że nie tędy w ogóle droga, nie tędy w ogóle droga e, i to się teraz wszystko mści. Bo jak było za moich czasów, to ja wam przypomnę. Jeżeli nie pamiętacie, ktoś mi zarzucił, że, że ja tutaj e, coś bredzę, że było czterdzieści na sześćdziesiąt. Było na samym początku czterdzieści na sześćdziesiąt. Jeszcze, jeszcze jak był Major i tak dalej, jak były, powstawały te pierwsze filmy, był podział czterdzieści na sześćdziesiąt. Natomiast w ostatniej fazie, i tutaj oczywiście odpisałem dla danego widza, w ostatniej fazie oczywiście, że pieniądze i zakupy, także leki i wizyty w sklepie i tak dalej, były prowadzone tak jakby powiedzmy w nawiasie z mojej kieszeni, czyli Konon nie dostawał pieniędzy, tak wiecie, nadmiar. Oczywiście otrzymywał jakieś tam, na przykład jak wyjeżdżałem, otrzymywał jakieś pieniądze ja te, na tak zwane ruchy i tak dalej, plus zakupy, plus leki, plus samoopieka i tak dalej, jakieś tam pierdoły, ubrania oczywiście też. Eee, Natomiast y, był prowadzony w ten sposób przeze mnie, że nie miał za dużo pieniędzy, przez co <clears throat> i tak wydawał te, co miał, i to bardzo <laughs> szybko, ile by mu się nie dało, bo taki jest Konon. Y, ale przez co była jakaś, powiedzmy sobie, kontrola nad tym, co może Konon, a czego nie może. O, plus jeszcze rachunki oczywiście też były, żeby nie było. E, kontrola. Tutaj kontroli w ogóle nie ma, bo to panowie mają kompletnie <laughs> ogromne szczęście, że Konon Na tyle się rozleniwił, że mając pieniądze nie zamawia nic taksówkami, bo dopiero wtedy by był problem, a rozleniwił się tylko dlatego, bo on nie może po prostu do tej taksówki podejść, otworzyć bramki. Bo podejrzewam, żeby mógł podejść do tej taksówki i otworzyć bramkę, to dopiero by panowie mieli kłopot. Bo z tego co wiemy, Konon tych pieniędzy ma, gdzieś tam pewnie na odkładanych, na jakiejś karcie, koncie, czy gdzieś tam e, dyszki, dwudziestki walają się w ogóle po stole, to tam wiecie, no ale to są grosze, natomiast podejrzewam, że jakieś tam pieniądze wpływają na jego konto, te, te trzydzieści procent, nie, które ponoć Konon tam <clears throat> ma i tak dalej. Ale nie będziemy w to wnikać, bo to nie o to chodzi. Yy, I, i po moim zdaniem panowie się powinni cieszyć, yy, prowadzący, że Konon najzwyczajniej w świecie nie może podejść do bramki, bo dopiero by mieli kupę soków, kupę e, energetyków, kupę e, mlek e, i naprawdę widzowie chyba już nie musieliby nawet e, w paczkach podrzucać tych mlek. Ale to jest całe szczęście, że Konon <clears throat> nie da rady najzwyczajniej w świecie podejść. Niestety opieka nad Kononem, <clears throat> bądź też nawet bycie tym nagrywającym, co jednak mimo wszystko do czegoś zobowiązuje, yy, wiedząc, że Konon jest cukrzycem, cukrzykiem i wiedząc, że Konon ma mm, taki, a nie inny charakter, no nie jest łatwa i nie można dla Konona ulegać. Po prostu nie można. Tu, tutaj, yy, tutaj szacunek, szacunek po raz, yy, po raz pierwszy, czy tam drugi, yy, za to, że mm, Jacek od Psa Arona próbuje się jakoś postawić e, e, przeciwko Kononowi, również próbuje jako ludek, z tym, że ja to widzę miernie, no bo po prostu oni go przyzwyczaili do tego, <laughs> że on ma to, co chce i, i będzie oto ciągła awantura. Teraz prawdopodobnie będzie, e, będzie mm, brak nagrywania z tego względu, żeby pokazać, kto tu rządzi. Natomiast myślę, że z czasem to wszystko wróci z powrotem na te same tory. Wracając jeszcze do soków. Dlaczego się przywozi zgrzewkę albo dwie? Po pierwsze dlatego, że pewnie Konon sobie tego zażyczył. To jest kurwa obłęd kompletny. Wieść dla chłopa, który ma cukrzycę i trochę zwichrowany rozum, dwie e, zgrzewki e, napoju, z, e, soku z cukrem. No, a po drugie, bo tak łatwiej. No bo można raz zajechać i temat ogarnąć na tydzień przykładowo, czy tam na dwa. No tak, nie? Gdyby się przywoziło po jednym buteleczce, no trzeba byłoby przyjeżdżać codziennie. No nie jest tak? No jest tak. A codziennie nie ma czasu.
Tak samo z tą opieką, słuchajcie, to też mówię, tak jak i tu przed chwilą pochwaliłem e, z tym postawieniem się, no bo trzeba postawić twarde swoje warunki. I <coughs> inaczej Konon będzie się awanturował. Ja pamiętam w tym ostatnim okresie, kiedy uratowałem dupę Kononowi, słuchajcie, kiedy, e, kiedy go tam, kurde, przebierałem e, wieczorem, kiedy go tam zabrała karetka, kiedy miał tych tak, tam nie wiem, sześćset subukcji cukru i tak dalej. <clears throat> I po tym powrocie, kiedy, e, kiedy tak naprawdę za bardzo jeszcze wtedy nikt mi nie przeszkadzał, yy, kiedy jeździliśmy po lekarzach z Kononem, kiedy yy, były przypisywane te tabletki, kiedy yy, było, yy, były te pierwsze próby na początku mierzenia cukru, potem już normalne, udane mierzenie cukru, no to jednak to jakoś funkcjonowało. Konon po pierwsze się nie awanturował. Nie wiem, jakim cudem to wyszło, że Konon się nie awanturował, ale Konon się nie awanturował ze mną. Nie, były oczywiście zgrzyty, ja nie powiem, że nie, ale to nie były awantury o to, że ma być to już, bo jak nie, to ja będę tupał nogą. Absolutnie takich rzeczy nie było. Jeździliśmy do sklepu, zachodziliśmy na sklep. Oczywiście, że Konon wybierał jedzenie najdroższe, jakie tylko jest w sklepie. E, mięso, nie mięso i tak dalej. Ja wiem, że on tam nie powinien za bardzo tego mięsa spożywać. Chodzi mi o wędliny i tak dalej. Natomiast, no kurde, no coś musiał jeść. Ja nie jestem aż takim fachowcem i, i takim specjalistą od tego, żeby mu przygotować odpowiednią dietę dla jego organizmu. E, czego też nie robią tutaj ci też panowie, żeby tam nie było, nie? E, natomiast, e, natomiast oczywiście, że Konon miał to, co chciał w sklepie, ale nie miał tego nadmiaru. Nie kupowaliśmy zgrzewki mleka, no czasami się zdarzało faktycznie, jak były wyjazdy, ale kupowaliśmy na przykład jedno, dwa mleka, trzy mleka, bo ja mówiłem, po co kupujesz tyle mleka, jak jutro idziemy do sklepu? Po co kupujesz pięćdziesiąt rodzajów wędlin, jak jutro czy pojutrze będziemy w sklepie? Nie przejesz tego, chłopie. Tak mu to tłumaczyłem po prostu, najzwyczajniej w świecie. Nie przejesz tego, to się zmarnuje. Lepiej i tak idziemy w sklepie, więc kupimy świeże. I Konon na to szedł. I nie było, kurwa, awantur, nie było krzyków. Konon był generalnie w sumie, powiedziałbym, zadowolony. Oczywiście póki nie zaczęło się mieszanie między mną a Kononem, no. To on był zadowolony z tej sytuacji. Codziennie rano, jak byłem oczywiście, bo jak jeździłem do Suwałk, to wiadomo, że mnie nie było, e, był mierzony cukier, <clears throat> dzięki czemu ja miałem mniej więcej pogląd nawet na to, <clears throat> czy Konon coś przeskrobał wieczorem i nawpierdalał się czegoś, czego czego za bardzo nie można, tutaj czytaj słodycze. Miałem na to pogląd, bo wiedziałem, że jak mu te miał dzień wcześniej rano na przykład sto dziesięć, a ja tylko taki przykład daję, a na drugi dzień jak mierzymy rano miał dwieście, no to znaczy, że coś było nie halo przez ten wieczór i popołudnie, kiedy mnie nie było, bo nie jestem w stanie zweryfikować, co Konon je, kiedy mnie nie ma, bądź też pije. Ale miałem przynajmniej jakiś pogląd. No tutaj mogę zarzucić, oczywiście, że tak. I to zarzucam, że panowie tego poglądu nie mają. Dlaczego? Bo nikt, kurwa, tego cukru nie bada. Bo stwierdzili, że nie wiem właściwie co, właściwie to nie wiem, co stwierdzili. Że po co? Że dlaczego? A wystarczy poświęcić te, nie wiem, czy to pięć minut nawet zajmie, ale chwilę, żeby ten cukier zmierzyć yy, raz dziennie. Czy to rano, czy wieczorem. Powinno się mierzyć dwa razy, nie? Z tego co pamiętam, czy, czy chyba nawet trzy, ale yy, i już teraz nie pamiętam, czy to godzinę po posiłku, czy godzinę przed posiłkiem, jakoś coś, ale to musiałbym doczytać, ale wtedy pamiętałem. W każdym razie, mm, czy na czczo? O, na czczo chyba. W każdym razie wystarczyłoby poświęcić y, tą chwilę, skoro już się jest tym nagrywającym. Ja wiem, że to jest trudne i ciężko, ale przepraszam bardzo, skoro się bierze takie rzeczy na barki, no to, no to, no to się albo bierze, albo się nie bierze te, te rzeczy na barki. I wtedy ma się przynajmniej jakiś delikatny pogląd na to, czy Konon kurwa coś tego, coś prze, przeskrobał w, po południu pod czyjąś nieobecność nagrywającego, czy też nic nie przeskrobał i wszystko jest w normie. Ja taki pogląd miałem. Yy, I kiedy u mnie Konon się stawiał, to była krótka rozmowa, bo fakt, nie ukrywajmy, Konon też <clears throat> był dla mnie osobą, która, która też, jak to się mówi, pomagała rozwijać mi kanał, rozwijać się finansowo. No nie ukrywajmy tego, no tak było. E, tak jest u wszystkich e, i tam nikt, tak jak też wielokrotnie mówiłem, nie przychodził po to, żeby e, robić cokolwiek darmo. Albo to się wiązało z pieniędzmi, albo z fejmem, albo z czymkolwiek, albo ze sławą. Zawsze było te coś. Nigdy nie było darmo. Więc u mnie też nie było darmo, ja tu nie mam czystej karty. Yy, no i kurczę, straciłem wątek. Też nie było darmo. Yy, natomiast, natomiast, o właśnie, wracam. Natomiast mimo tego, że wiedziałem, że Konon no, jest tą maszyną napędową tego kanału mojego i tak dalej, no i że, że to jednak się kręci dzięki niemu, to nie traktowałem go tak do końca jako takiej tylko czystej, zwykłej maszynki. Bo jeżeli Konon u mnie się stawiał, to ja potrafiłem po prostu się rozłączyć, nie gadać i Konon to wiedział. I wiecie, że kurwa były takie sytuacje, że potem Konon <clears throat> po chwili refleksji, czy to mijał dzień, czy też dwa dni, bo tak czasami bywało.
Odzwaniał do mnie, bądź też ja do niego odzwaniałem i się dogadywaliśmy. I Konon wymiękał, bo Konon wiedział, że on za bardzo się nie może mi postawić, a tu trzeba zmienić cukier, a tu trzeba pojechać kurwa do sklepu, a tu trzeba zrobić zakupy, yy, a tutaj Konon za dużo pieniędzy nie ma, bo nie ma, przez co yy, nie może być tak generalnie niezależnym, bo jego niezależność też, bo ktoś mi tu powie zaraz, no tak, to jak więźnia, jak więźnia go traktować, ale jego niezależność polega na tym, że on się sam wykańcza. Bo on nie jest tak za bardzo, znaczy być może on nie jest świadom tego, że mu nie wolno, tylko że, tak jak wam tłumaczyłem, kiedy on myśli, że on się dobrze czuje, to znaczy, że mu wszystko wolno i ma na wszystko wyjebane. A to tak nie działa. Więc niestety Konona, jakby nie patrzeć, trzeba prowadzić. <clears throat> Co się koniowi wkłada tutaj <laughs> w te zęby? Za kantar chyba. Trzeba go prowadzić za kantar. No niestety, taka jest prawda. Trzeba z nim krótko yy, i trzeba prowadzić go za kantar, bo inaczej się nie da, bo bez kantara, jak się takiego Konona puści, to on będzie tu biegał po tym polu w lewo i w prawo i będzie miał wyjebane na wszystko, tak jak i zresztą jest teraz, nie? Bo ja mówię, to nie chodzi, myślę, nawet nie, nie chodzi, myślę, o te same kurwa soki. To chodzi przede wszystkim o fakt i o to, że nie dają Kononowi tego, co on chce. A przecież jak to nie dają, jak on chce? Wcześniej dawali, jak on chciał, a teraz nie chcą dawać, jak on chce. Błąd jest tu. Jeszcze raz powtarzam, drodzy widzowie. Błąd jest tu popełniony, że na wszystko mu się od początku pozwalało, jak tylko Meksyk odszedł. Chce mieć telewizor piękny? Ma telewizor piękny. Chce mieć łazienkę piękną? Ma, ma łazienkę. Dwa razy remontowaną, bo za pierwszym razem się nie nagrało, ale ma. Chce mieć to? Ma. Chce mieć tamto? Ma. Tak się nie da. Tak się nie da, tym bardziej z człowiekiem, e, no, który e, te umysłowe zawirowania jakieś w głowie ma. I tak się nie da. Z takim człowiekiem trzeba krótko, bo jak się nie jedzie krótko, to są właśnie takie efekty, jakie są teraz. A czy teraz da się to, mm, jak to się mówi, wyprowadzić na prostą? Będzie ciężko, bo Konona jest łatwo przyzwyczaić do takich rzeczy, kiedy idzie mu się na rękę, ale odzwyczaić Konona od tego będzie cholernie ciężko. Także ja wam powiem tak, życzę powodzenia i szczęścia w odzwyczajaniu Konona od tego, że żeby się odzwyczaił, że jeżeli coś chce, to mu się to od razu daje. No i próbujcie mu wytłumaczyć. Ja mu kiedyś przeprowadziłem z nim rozmowę, kiedy nie chciał iść do lekarza.
Próbujcie mu wytłumaczyć, że, <clears throat> że to dla niego jest niezdrowe. A ja jeszcze podam przykład. Ja mu kiedyś po prostu powiedziałem poza kamerą prosto w oczy. Bo on nie chciał, słuchajcie, widzowie, iść ze mną do lekarza. Właśnie tam, żeby zmierzyć się pod kątem tej cukrzycy, żeby, <clears throat> żeby dostał odpowiednie lekarstwa na tą cukrzycę i tak dalej. I on nie chciał iść, kurwa, za Chiny nie, kurwa, nogą tupał. Mówił, że nie pójdzie, nie ma takiego... Nie! <clears throat> Ja mu na spokojnie poza kamerami wytłumaczyłem, co go czeka, jak on do tego lekarza nie pójdzie, co go może czekać. Ja mu powiedziałem, że może być tak, żeby ci obetnął nogę, jedną, drugą. Powiedziałem mu, <laughs> kurwa, ja prawie to przepowiedziałem, co się tutaj dzieje teraz. <coughs> Że co będzie, jak nie będzie mógł chodzić yy, i poruszać się sam. Nawet mu przytoczyłem w jego wyobraźnię, w jego głowę wszedłem, przytoczyłem, no sorry, że tak powiedziałem, no ale tak mniej więcej to wyglądało. Przytoczyłem mu taki przykład, że co będzie, jak będzie siedział na wózku. Kto będzie z nim jeździł, kto będzie się opiekował domkiem. I Konon zmiękł. Zmiękł. I poszedł do tego lekarza. I tak się właśnie rozmawia z takim Kononem. A nie kiedy no Konon tupi nóżką, to wszyscy od razu się zbiegają, klękają, jak to się mówi w cudzysłowie przed nim i, i walą pokłony. Tak się nie da z Kononem rozmawiać. Z Kononem trzeba rozmawiać krótko. A czy wy to teraz zmienicie? Oj, będzie ciężko i życzę naprawdę szczęścia. Tyle ode mnie. O poranku. Uff, jakże rześkim. Trzymajcie się, cholera jasna.